Witam Państwa
Witam serdecznie.
po raz kolejny z Torunia. Tym razem zawitałem do ośrodka szkolenia kierowców AUTO-SPEED. Rozmawiać i wywiadu udzielać będzie pan Bogusław Trochim, właściciel. Dlaczego przysłowiowy Jan Kowalski powinien przyjść na kurs prawa jazdy do ośrodka szkolenia kierowców AUTO-SPEED?
Witam Pana serdecznie w swoim ośrodku szkolenia kierowców. Dlaczego przysłowiowy Jan Kowalski powinien trafić do nas? No powiem tak, my zajmujemy się tutaj z powołania, rzekłbym tak. Jest to nasze powołanie. Zatrudniamy instruktorów, którzy traktują ośrodek jako swój. To nie jest mój, tylko ich ośrodek. I staramy kursantów się traktować po prostu po macoszemu. Tak? Jako po prostu naszych kursantów, którzy przychodząc do nas muszą się poczuć tutaj atmosferę rodzinną i tak staramy się tutaj funkcjonować na tej zasadzie. Oczywiście wielka radość i przyjemność sprawia nam to, że kursanci nasi wychodzą zadowoleni stąd, spotykają się z nami, dzielą się swoimi spostrzeżeniami już po uzyskaniu prawa jazdy i przekazują nam wskazówki, które powinniśmy wprowadzać sobie do tutaj naszego funkcjonowania tego ośrodka. Drugą wielką radością sprawia nam to wyniki, które są ogłaszane w ośrodku egzaminowania. No, mogę się tutaj pochwalić, że chyba jako nieliczna szkoła osiągnęliśmy pułap 60% zdawalności za pierwszym razem. Dlatego myślę, że ten przysłowiowy Kowalski, jeżeli wybierze nasz ośrodek, to będzie zadowolony w pełni i usatysfakcjonowany z tego, że godnie go tutaj wyszkoliliśmy.
Kolejne pytanie. Co wyróżnia Pana firmę na tle konkurencji?
No tutaj myślę, że doświadczenie naszych instruktorów, którzy, tak jak powiedziałem na początku, robią to z pasją. Jest to dla nich pasja, nie obowiązek, a pasja i staramy się tak tutaj podchodzić do tego, żeby to była po prostu pasja i na tej zasadzie funkcjonujemy.
Jak postrzega Pan konkurencję na toruńskim rynku?
Oczywiście konkurencja jest, była i będzie, tak? Tutaj spostrzegam tak, że no, jako chyba jedyny ośrodek w Toruniu wożę reklamę innej szkoły. Szkoły, w której zaczynałem pracę, w której się uczyłem tego zawodu i myślę, że na takiej zasadzie konkurencja, że jest to wymiana doświadczeń, współpraca, przekazywanie sobie jakichś spostrzeżeń z ulicy, z kursu, z egzaminu, myślę, że na takiej zdrowej zasadzie ta konkurencja powinna współpracować i pracować, a nie na zasadzie zwalczania się.
Jakie kategorie prawa jazdy oraz szkolenia prowadzi Ośrodek Szkolenia Kierowców AUTO-SPEED?
Nasz ośrodek prowadzi jedną kategorię prawa jazdy, jest to kategoria najbardziej popularna, kategoria B. Rozważaliśmy na początku rozszerzenie naszej działalności, ale stwierdziliśmy, że skupimy się tylko i wyłącznie na tej jednej kategorii, aczkolwiek mamy zatrudnionych instruktorów, którzy mają uprawnienia do innej kategorii C, C plus E. Na razie skupiliśmy się na kategorii B.
I ostatnie pytanie. Czy planuje Pan jakieś zmiany w funkcjonowaniu firmy?
Tak, oczywiście planuję tutaj zmiany i moim marzeniem jest takim zakup profesjonalnego symulatora do nauki jazdy, który w ostatnim czasie pojawił się na rynku. Mam doświadczenie troszeczkę z tych symulatorów, bo nie ukrywam, byłem żołnierzem zawodowym, gdzie współpracowałem na symulatorach i wiem, jak jest pomocne to narzędzie w procesie szkolenia przyszłych kierowców, żeby minął ten pierwszy stres spotkania z samochodem, a miejmy nadzieję, że to do tego doprowadzimy, że zakupimy ten symulator i podniesiemy troszeczkę poziom szkolenia w naszym ośrodku.
Z zaśnieżonego Torunia wywiadu udzielał Pan Bogusław Trochim, powtarzam jeszcze raz, właściciel szkoły AUTO-SPEED. Dziękuję Panu bardzo za wywiad.
Dziękuję bardzo.